Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie totalnie na luzie, mam też tutaj jakieś palmy wystające z głowy, ale tym się kompletnie nie przejmuję. Chciałabym dzisiaj powiedzieć o kuracji Axotretem, który ja przeszłam. Jestem aktualnie ponad 2 lata po zakończeniu w ogóle kuracji, więc to jak widzicie stan mojej skóry. Ja mam bardzo delikatny makijaż, na twarzy praktycznie nic, także możecie realnie zobaczyć, jak to wygląda w tym momencie. Od razu powiem, że tutaj to coś czerwone to nie jest krosta, tylko po prostu ja zawsze jakoś dziwnie <laughs> funkcjonuję, że zadrapałam się jakoś paznokciem, walnęłam się i po prostu krew mi poleciała, także jest to po prostu rana, a ogólnie nie mam krost, ale do tego też przejdziemy. Powiem Wam w tym filmie, dlaczego zaczęłam przyjmować lek, bardzo szybko, bo myślę, że to jest w zasadzie oczywiste. Jak wyglądało u mnie dawkowanie, oczywiście jak wyglądało też oczyszczanie się skóry, moje efekty uboczne, które w zasadzie było ich sporo dosyć i to są też takie, które utrzymują się do dzisiaj, o czym też powiem. Co najważniejsze, czyli to, czy jestem zadowolona z efektów, jakie otrzymałam właśnie w efekcie <laughs> tej kuracji oraz czy ponownie zdecydowałabym się w ogóle na branie tego leku i też moje wskazówki, jeżeli bierzecie, jesteście w trakcie właśnie kuracji Axotretem albo Izotekiem, bo jakby jest to dokładnie to samo, więc ja będę mówiła axotret, ale analogicznie też to będzie to samo co izotek. Więc bardzo szybciutko, dlaczego zaczęłam brać ten lek? U mnie żadna inna kuracja nie działała. Ja przez wcześniej około 5-6 lat starałam się jakby doprowadzić moją skórę do ładu. Miałam trądzik skumulowany głównie na plecach, tam po prostu był ogrom pryszczy. Jeżeli jesteście przewrażliwieni na punkcie, wiecie, ropy, jeżeli was to obrzydza w ogóle jakieś pryszcze, ja będę o tym mówiła wprost, no bo takie są realia, to wyłączcie ten filmik, bo no nie chcę was obrzydzać, wiecie, o co chodzi. Więc tak jak mówiłam, głównie na plecach, ale też na dekolcie. Na twarzy nie miałam aż tak mocnego jak na plecach, natomiast oczywiście również był on widoczny. Skórę miałam na początku mieszaną w kierunku do tłustej, bardzo mocno się właśnie przetłuszczała w strefie T, policzki natomiast były normalne. Na plecach całe były one pokryte naprawdę w pryszczach. Ja nie miałam nigdy takich grudek, wiecie, zaskórników zamkniętych, takiej kaszki powiedzmy, tylko u mnie występowały głównie właśnie pryszcze zamknięte, ale po prostu te bez czubków, bolesne. Ja też jakoś nie wyciskałam ich szczególnie, bo po pierwsze było to niemożliwe, a po drugie bardzo często po prostu wtedy zostają blizny. I blizny miałam, ale tylko w tym miejscu, gdzie zapinałam stanik, bo po prostu one miały, wiecie, bezpośredni kontakt z jakimś tarciem i tak dalej, więc w tamtym miejscu rzeczywiście te blizny występowały. Ogólnie te pryszcze jakoś się tam, wiecie, redukowały powiedzmy, ale od razu pojawiały się nowe, także na jedno wychodziło. I tak jak mówiłam, ja wcześniej przeszłam przez ogrom kuracji, w ogóle maści na receptę od dermatologa to ja nie zliczę, bo wydaje mi się, że przeszłam przez każdą możliwą maść. Jeżeli kojarzycie w ogóle Epiduo, to według mnie jest najgorsza maść, jaka w ogóle istnieje, bo ona nie robi nic, tylko wydajecie pieniądze. Nie wiem, dlaczego każdy dermatolog to przepisuje, już to jest sprawdzone przeze mnie.
Ale tego kompletnie nie polecam, bo nic to nie robi i też nie tylko u mnie, ale również wśród moich znajomych, moja siostra też tego nie poleca. No i tak, jeżeli chodzi o tetralesal na przykład, jest to również lek na trądzik, antybiotyk. Przeszłam przez 3 kuracje tym lekiem, również były inne, ale w tym momencie nie pamiętam nazw. One działały, te leki, ale tylko podczas brania ich, czyli jakby podczas, wiecie, kuracji i ewentualnie miesiąc później, a po w ogóle po czasie, od kiedy przestajecie brać te leki, skóra wraca do jej normy, powiedzmy, czyli znowu jest wysyp ogromny i jakby po co wtedy przyjmować jakieś antybiotyki, jeżeli to wszystko od razu wraca. No i wiecie, było ogromne rozczarowanie. Ja też w tamtym momencie, wydaje mi się, że to była pierwsza liceum, no i mój stan cery nie był najlepszy. Ja się bardzo wstydziłam ogólnie wychodzić w jakiejś, jak było ciepło, na przykład w jakiejś odkrytej bluzce. W ogóle nie było mowy o pójściu na basen, no też miałam obowiązkowy w szkole i też wiecie, tyle co, nie tyle co wstydziłam się swojej sylwetki na basenie, bo wiecie jak jest w liceum, ale po prostu mojej skóry. I to już był problem, bo no mocno to siada na bani i też twarz jakoś, wiecie, zakrywałam, no w ogóle cuda nie widy. No i wtedy właśnie pani dermatolog zaproponowała mi axotret, czyli substancję izotretynoinę. I długo się nad tym zastanawiałam. Ja ogólnie tylko słyszałam o leku izotek, który podobno był bardzo skuteczny, więc generalnie zdecydowałam się na ten lek, ale co też ważne, przed przepisaniem jego potrzebna była potrzebna była informacja, że przyjmujecie leki antykoncepcyjne, hormonalne. Na tamten moment dla mnie to był duży problem, dlatego że ja nie współżyłam, byłam dziewicą, nie miałam partnera, więc nie chciałam przyjmować jakichś substancji do siebie, które ingerowałyby znacząco w moje hormony. I to też mi powiedział w zasadzie wtedy ginekolog, bo musiałam po prostu mieć takie zaświadczenie, poszłam do ginekologa, ginekolog mi powiedział, że nie przypisze mi żadnych leków, bo nie widzi sensu, skoro nie współżyję, to po co mam mi przyjmować, po co mam mi przepisywać leki antykoncepcyjne? No w zasadzie teraz jak na to patrzę, to prawda. No ale wiecie, ja się wtedy załamałam. Więc chociaż poprosiłam o potwierdzenie, że nie jestem w ciąży, że jestem dziewicą i takie zaświadczenie dostałam. I z tym wróciłam do pani dermatolog. Powiedziałam jej, o co chodzi. Ona na początku jakby no nie była zadowolona z tego, że nie będę miała tych leków, ale ostatecznie się zgodziła pod warunkiem, że podpiszę, co też zrobiłam, podpiszę zgodę, że nie jestem w ciąży, że nie zamierzam zajść w ciążę i biorę pełną odpowiedzialność na siebie, w razie jakichkolwiek kłopotów będę odpowiadała nawet przed sądem. No i to też podpisałam. Nie wiem w ogóle, na jakiej zasadzie to było, bo nie byłam pełnoletnia, no ale dobra. Chodziło tutaj głównie o to, tak jak mamy też na opakowaniu napisane, że stosowanie w ciąży jest zabronione, lek uszkadza płód. I to było bardzo mocno podkreślane i nie wolno właśnie zachodzić w ciąży, szczególnie podczas brania tego leku, ale też przez jakiś czas tam macie głównie w ulotce napisane po, wiecie, po zakończeniu kuracji również, bo po prostu płód będzie uszkodzony, a tego wydaje mi się, że nikt nie chce. No dobra, więc oprócz antykoncepcji hormonalnej ważne są jeszcze badania.
jakby cykliczne. Ja musiałam wykonywać morfologię krwi pełną razem z cholesterolem, dlatego że cholesterol akurat też w moim przypadku, ale w większości w ogóle osób przyjmujących ten lek, on wzrasta wraz z przyjmowaniem leku. To też trzeba monitorować, ewentualnie zmniejszyć dawkę, jakoś wiecie sobie radzić, żeby to wszystko ładnie pogodzić. I też trzecia rzecz, dosyć ważna, istotna, to to, żeby nie przyjmować dodatkowo witaminy A w żadnej innej jakby substancji, w żadnej innej postaci do waszego organizmu, dlatego że ten lek zawiera bardzo mocną, dużą jej ilość i po prostu no, zakazane było u mnie przyjmowanie jej witaminy A w jakiejkolwiek innej postaci. Więc tutaj sobie też zapisałam, ile trwała moja kuracja. Moja kuracja trwała ponad 10 miesięcy. Zaczęłam w kwietniu 2017 roku i tutaj mam też zapisaną ostatnią datę ostatniej tabletki, którą w ogóle przyjęłam, czyli 23 stycznia 2018 roku. I u mnie, jeżeli chodzi o dawkowanie, oczywiście będzie to inna u każdego, może być inna, dlatego że tutaj wchodzi w grę wasza waga oraz długość trwania kuracji. U mnie przynajmniej tak to było tłumaczone. Ja zaczynałam od 10 mg na dobę i później zostało to zwiększone do 20 mg, gdzie już tę dawkę ciągnęłam do końca kuracji. No i przechodzimy już konkretnie do efektów, czyli u mnie po prostu przestały się pojawiać nowe wypryski po około 2 tygodniach od zaczęcia przyjmowania tego leku. I na tym zasadzie wydaje mi się, że to wszystko polega. Po tym jak zaczęłam przyjmować, to zdałam sobie sprawę, że to nie oczyszcza magicznie tych pryszczy, które macie. One muszą się wyleczyć, muszą same zejść, tak jak się pojawiły wcześniej, tylko po prostu nie pojawiają się nowe. W związku z tym wiecie, te wypryski, które macie, stany zapalne się oczyszczają, leczą, goją, nie wiem, koją, <laughs> jak inaczej chcecie to nazwać, tylko po prostu nie pojawiają się nowe wypryski, więc te nowe jak się wyleczą, będziecie mieć piękną cerę. Przynajmniej w teorii, ale tak to też u mnie wyglądało i te efekty były dosyć mocno widoczne już po miesiącu przyjmowania tego leku. Skóra rzeczywiście wyglądała super i całkowicie się oczyściła po mniej więcej 5 miesiącach właśnie kuracji. I jakby kontynuowaliśmy przyjmowanie tego leku do aż 10 miesięcy, dlatego żeby podtrzymać te efekty, żeby mieć pewność, że trądzik nie nawróci, dlatego że gdybym skończyła kurację w momencie, kiedy po prostu ta cera już się oczyści, czyli około 5-6 miesiąca całkowicie, wiecie, i z pleców, ze wszystkiego, i przestałabym już całkowicie przyjmować ten lek, to byłoby duże prawdopodobieństwo, że ten trądzik wróci. Ja też byłam bardzo mocno uświadamiana przez panią doktor, że nawet po tych 10 miesiącach może być tak, że to wszystko może wrócić, dlatego że nie w 100% wiadomo przypadków lek jest skuteczny. Tego słowa mi zabrakło. Dlatego gdzieś z tyłu głowy zawsze miałam tę jakby świadomość, że to, co robię, jest okej, że wiecie, że mam efekty, że się cieszę z tych efektów, ale jednak zawsze jakoś tam się bałam i w sumie nadal mam takie coś, że że mam jakieś obawy, że to wszystko może wrócić, mimo że minęły już 2 lata. To, co było bardzo fajne, jeżeli chodzi o efekty, to oczyszczanie się w ogóle nie tylko tych pryszczy, bo o nie mi <laughs> najbardziej chodziło, ale też pory, dlatego że ja głównie pory mam rozszerzone na nosie i wiecie, to są takie kropeczki, które no w większości przypadków są zapchane powiedzmy, albo po prostu pełne, czyli no, są one czarne po prostu. I co było dla mnie zdumiewające, podczas tej kuracji one się też całkowicie oczyściły, więc wiecie, mieliście pory, bo pory ma każdy człowiek, czyli po prostu te kropki, ale one nie były czarne, praktycznie nie były widoczne. No to było coś niesamowitego, więc przy tym 5. miesiącu byłam bardzo zadowolona ze stanu swojej cery, bo była ona gładka, no piękna po prostu, zupełnie czysta, wyglądałam jak taka rusałka, nie wiem, mam takie skojarzenia teraz, jak patrzę na zdjęcia z tamtego okresu. I co też było fajne, to unormowała się u mnie ilość wydzielania, wiecie, łoju na twarzy, gdzie ja, tak jak Wam mówiłam wcześniej, ze skóry mieszanej w strefie T, ona stała się, powiedzmy, nie tyle, co sucha, może okej, na początku była dosyć sucha, ale z czasem stała się taka normalna, powiedzmy, i makijaż wytrzymywał po prostu, był nie do zdarcia. Jak nałożyłam makijaż, trzymał się on cały czas, co też ważne później, dlatego że na początku nie mogłam w ogóle się malować, ale do tego w sumie przejdę zaraz w efektach ubocznych, dlaczego nie mogłam się malować. Ta normalna cera zaczęła u mnie występować w około 3. miesiącu kuracji i utrzymywała się już cały czas. Ok, więc teraz przejdziemy do efektów ubocznych, więc wyjmuję ulotkę, żeby Wam pokazać w ogóle, o co mi chodzi. Dlatego, że każdy gada, wiecie, efekty uboczne, izotek, bla, bla, bla. Ale tego jest naprawdę po prostu tak dużo. To jest ulotka dwustronna, napisana takim malutkim, wiecie, ciurkiem. I jeżeli chodzi o efekty uboczne, to ich jest po prostu masa, naprawdę masa. Powiem Wam te, które ja jakby miałam, mam tutaj też wszystkie zapisane, żeby o niczym nie zapomnieć, ale one występują zawsze, po prostu inaczej wyglądają u różnych ludzi, natomiast efektów ubocznych całkowicie nie da się po prostu ominąć i jest ich po prostu ogrom i niektóre są naprawdę przerażające, jak się to czyta, to mam wrażenie, że to jest czysta <laughs> śmierć po prostu. Więc ja tutaj się posłużę moimi notatkami i powiem Wam o efektach ubocznych, które się u mnie pojawiły. Po około tygodniu zaczęły u mnie wysychać usta, co jest, wydaje mi się, że u 100% pacjentów, wiecie, wiór po prostu z ust, ale taki wiór, że kiedy się uśmiechacie, to one po prostu same pękają i aż tryska, wiecie, krwią. Ja musiałam mieć wszędzie pomadki ochronne, przeszłam przez wszystkie chyba, jakie są dostępne w ogóle na rynku, karmeksy jakieś, wiecie, Teraz oczywiście mi wypadło z głowy jakieś, jakie są inne. EOS to w ogóle nie dawało kompletnie rady, na tamten moment bardzo wypromowane, ale kompletnie się u mnie nic nie sprawdziło. Blistrex był w porządku, ale musiałam go aplikować co 5 minut, dlatego że tak dobrze nie nawilżał na długo. U mnie się najlepiej sprawdził Carmex, zdecydowanie, mimo że wiecie, czasami zostawia takie, powiedzmy, ja to nazywam ciumki.
Coś takiego jednak zostawia na ustach, to zdecydowanie najlepiej nawilżał. Ja miałam po prostu wszędzie, gdzie tylko możliwe, powpychane te pomadki ochronne, bo po prostu był dzień, kiedy zapomniałam jakiegoś i nie miałam możliwości kupienia jakiejś pomadki. Wróciłam do domu wieczorem z zmasakrowanymi ustami, także na to trzeba uważać i być przygotowanym na każdą ewentualność i po prostu mieć wszędzie te pomadki ochronne. Jest to bardzo ważne na początku szczególnie, bo wiecie, jest to taki szok. U mnie też była duża suchość oczu i ja też miałam właśnie krople, a w sumie to powiem Wam później, co u mnie dawało radę. Więc jeżeli chodzi o efekty uboczne, suchość oczu, przekrwione oczy, czasami miałam raz coś takiego, że one jakby krwawiły mi. Wiecie, one tak właśnie szczypią, jak macie jakieś uczulenie na pyłki czy coś takiego, to jest to bardzo podobne, albo taki piasek pod oczami, ale też one czasami u mnie krwawiły po prostu, co było dziwne bardzo. I po jakimś czasie, powiedzmy w trzecim miesiącu chyba z tego co pamiętam, bo nie było to też na początku całkiem, był to światłowstręt, który utrzymywał mi się bardzo długo ogólnie i jak tylko było, wiecie, światło, nawet nie jakieś mocne, to ja po prostu moje oczy wtedy wariowały. Suchość ciała, szczególnie twarzy i właśnie o tym mówiłam wcześniej w kontekście tego makijażu, dlatego że na początku po prostu twarz jest tak sucha, jest to w ogóle szok dla mnie, był to dla mnie szok, dlatego że ze skóry tłustej, gdzie ja no nigdy praktycznie nie miałam jakichś problemów ze skórkami suchymi na twarzy czy na ciele, no może na ciele bardziej, a na twarzy w ogóle nagle z dnia na dzień, wiecie, po prostu wiór z twarzy i to na tyle mocne, że ja po prostu się wstydziłam siedzieć w ławce z kimś i cała się zasłaniałam, bo po prostu miałam wszędzie podkreślone te suche skórki, dlatego na początku nie mogłam się w ogóle malować, bo no nie wiem ile to trwało, z miesiąc, może dwa. Po prostu <laughs> wyglądała twarz bardzo tragicznie i ja też miałam jakieś rany takie na twarzy. O tym też Wam tutaj zaraz powiem, bo na pewno mam to zapisane, dlatego że miałam problemy z krzepliwością krwi. Kiedy ja miałam jakąś rankę, to ona się bardzo wolno goiła i bardzo krwawiła. I też miałam właśnie to na twarzy, że podczas gojenia się ran, kiedy coś, wiecie, tam naruszyłam, powiedzmy, nawet przez przypadek, to było to bardzo widoczne, od razu jakby, wiecie, wszystko czerwone, no i był problem właśnie z gojeniem się ran u mnie, nie tylko na twarzy, ale ogólnie na całym ciele. Suchość nosa, co w ogóle śmieszne, bo wcześniej no, w życiu tego nie miałam, a po prostu musiałam chodzić wszędzie z kroplami nawilżającymi do nosa i wiecie, to wyglądało w ogóle komicznie, bo na przykład gdzie coś mnie złapało i nagle, wiecie, światłowstręt, suchość oka, suchość nosa, jakieś krople tutaj, tutaj, no wyglądałam jak wariatka, ale trzeba sobie jakoś radzić. Wypadanie włosów było dosyć uciążliwe, dlatego że pojawiło się dosyć późno, ja myślałam, że mnie to w ogóle ominie. Oglądałam wcześniej filmiki związane z Axotretem i też później właśnie pojawiało się, była wzmianka o wypadaniu włosów. No i wiecie, na początku kuracji mówię, kurde, nic mi nie wypada, super, ekstra jest.
I około 6 miesiąca boom, nagle garściami zaczęły mi wypadać włosy. Miałam z tym ogromny problem i w ogóle bardzo długo mi się to utrzymywało, nawet do pół roku wydaje mi się, że po kuracji one mi naprawdę mocno wypadały. I pamiętam, że na tamten czas straciłam około 1/3 włosów, gdzie ja włosy miałam naprawdę bardzo długie i no było mi przykro niezmiernie i bardzo ciężko mi też było z tym walczyć. Dalej ból pleców, szczególnie w odcinku lędźwiowym, bardzo mi doskwierał podczas przyjmowania tego leku. Na szczęście szybko ustąpił, kiedy już było po kuracji. Rumień na twarzy, który występuje w zasadzie do teraz. Nie wiem, czy go dzisiaj widać teraz. On był tutaj na policzkach i był on naprawdę bardzo mocny, szczególnie właśnie w dni, kiedy nie nakładałam, wiadomo, makijażu. Od razu po prostu miałam wielkie czerwone placki na twarzy, na nos miałam też czerwony, ale czy policzki to w ogóle... No nie wiem, co to było. Wyglądałam, jakbym się po prostu, wiecie, odkroiła sobie plasterek buraka i sobie przyczepiła do twarzy. Naprawdę był on bardzo mocny. Z czasem myślę, że teraz przez ostatni rok, czyli powiedzmy rok po kuracji, zaczęło to mi się troszeczkę jakby, nie wiem, odsuwać. Wiecie, o co chodzi, jakby to zanikać, natomiast nadal ten rumień występuje, ale już nie tak bardzo mocno jak wcześniej, nie jest tak bardzo widoczny. Tak jak mówiłam wcześniej, podwyższony poziom cholesterolu i co najważniejsze tutaj, czyli depresja. Też jest to zaznaczone w ulotce i właśnie w tamtym okresie mniej więcej zaczęła być u mnie jakby wzmożona, bo ja wcześniej miałam tendencję do stanów depresyjnych. Co też jakby na co chciałabym zwrócić uwagę, to że do dzisiaj się z tym zmagam i jest już trochę lepiej. Ja też przyjmuję jakby leki na depresję od, jak to się mówi, od psychiatry. Ale w tamtym momencie było to po prostu skumulowane. Wiecie, nie tak od razu, że jak wzięliście pierwszą tabletkę, to od razu jakby to zaczyna działać i depresja i te sprawy. Nie. O to jakby z czasem się zaczyna rozwijać i nie wiem, jak to się dzieje, ale coś tam w mózgu się poprzestawia. Nie jestem też w 100% pewna, czy to jest przez ten lek, bo jakby dużo było czynników na to w tamtym momencie, wiecie, żeby złapać tego doła i depresję generalnie, ale w tamtym momencie rzeczywiście było to wzmożone bardzo. Jeżeli chodzi o plusowe, powiedzmy, efekty uboczne, czyli coś, co mi się akurat podobało, to to, że twarz była sucha, ale też w związku z tym, że twarz, jakby całe ciało było suche, ja nie musiałam myć włosów praktycznie w ogóle, co może się wydawać trochę obrzydliwe. Gdzie wcześniej myłam włosy codziennie, po prostu musiałam, bo przetłuszczały się dosyć mocno. To na tamten moment mogłam myć włosy raz w tygodniu na spokojnie, one wyglądały bardzo dobrze, poza tym, że oczywiście po czasie wypadały, ale naprawdę w ogóle nie było widać, żeby się one przetłuszczały. Ja zazwyczaj na noc po prostu sobie związywałam w bardzo luźny warkocz włosy, szłam spać i wiecie, nie było żadnego problemu. Najlepiej one wyglądały drugiego dnia po myciu, gdzie wcześniej w ogóle drugiego dnia musiałam od razu, wiecie, te włosy umyć. Więc super, bo ja ogólnie mieszkałam bardzo daleko od liceum, dojeżdżałam z innego miasta, więc wstawanie o 5 rano, bo ja zazwyczaj myłam włosy właśnie rano, to było super, że mogłam jakby to przedłużyć i rano ominąć właśnie ten krok, także to było fajne. Unormalizowało się to u mnie bardzo szybko po, wiecie, po skończeniu tej kuracji i już no teraz wszystko wróciło, <laughs> więc normalnie muszę myć włosy codziennie. To, co się u mnie utrzymało do dzisiaj, czyli ponad 2 lata od zakończenia kuracji, oczywiście brak pryszczy. Ja od tamtej pory nie mam pryszcza ani jednego. Ewentualnie jakieś krosty, krosty mam, owszem, wągry też mam, są czarne tak samo jak były, ale nie mam żadnego pryszcza. Plecy są całkowicie czyste, naprawdę całkowicie. Tutaj, jeżeli chodzi o dekolt, tak samo wszystko fajnie wygląda, także jestem, jeżeli chodzi o ten lek, jestem mega zadowolona z efektów, bo w sumie dlatego zaczęłam je w ogóle brać, także tutaj to zdecydowanie się u mnie sprawdziło. Ale też co zostało u mnie, to brak tłustej cery. Mam teraz, powiedziałabym, że cerę normalną, może delikatnie się przetłuszcza bardziej w strefie T, ale naprawdę jest to coś niezauważalnego w zasadzie na mnie, w sensie nieuciążliwego, o może tak. Ja też nie pudruję się w ogóle na co dzień. Praktycznie nie noszę makijażu twarzy, ewentualnie właśnie jakiś bronzer, korektor pod oczami, a tak to w ogóle praktycznie się nie muszę malować, nie czuję takiej potrzeby, więc wydaje mi się, że to jest super. Więc teraz w sumie konkretne pytanie, czyli czy zdecydowałabym się na ten lek ponownie i czy zaczęłabym tę kurację jeszcze raz. Szczerze mówiąc, przez te wszystkie efekty uboczne mam takie jakby walkę w sobie wewnętrzną i tak, i nie. Dlatego, że było ich naprawdę bardzo dużo tych efektów, które długo się u mnie utrzymywały. I nie wiem, czy gra jest warta świeczki na ten moment. No wiecie, nie mam pryszczy, więc okej, to jest super, ale z drugiej strony zdecydowanie na przykład depresja to jest coś, co mnie dotknęło tutaj w tym czasie. Wydaje mi się, że też jest to dlatego, że właśnie brałam ten lek. Wypadanie włosów było ogromne, suchość oczu, w ogóle cackanie się ze wszystkim praktycznie, z całym ciałem, bo ciało zaczyna zupełnie inaczej funkcjonować w tym okresie, no było to coś bardzo uciążliwego, więc nie wiem w zasadzie, czy bym się na to zdecydowała. Chyba na ten moment nie. Szczerze powiem Wam, że chyba wolałabym żyć z tymi krostami mimo wszystko, ale nie jestem pewna, więc tutaj może Was to nie usatysfakcjonuje, ale no po prostu nie jestem przekonana na ten moment. Jeżeli chodzi o rzeczy pomocne w tej kuracji, to tak, też sobie tutaj to wszystko zapisałam, czyli przede wszystkim oczywiście Carmex, ja polecam to z całego serca, przetestowałam każdy, jeżeli chodzi o smaki, ja uwielbiam akurat limonkę, ale naprawdę każdy sprawdzi się super. Co też ważne, krem przeciwsłoneczny, wiadomo, żeby nie było blizn, ja też stosowałam 50 w tamtym okresie. Okulary przeciwsłoneczne też musiałam mieć wszędzie ze względu na światłowstręt, który u mnie występował. I krem tłusty na noc. Ja musiałam bardzo mocno właśnie nawilżać skórę, dlatego że ona się mega przesuszała w tamtym okresie oczywiście. Więc ja dawałam na noc, akurat u mnie były to olejki na twarz i ja Wam mega polecam, u mnie się sprawdzi, tutaj też sobie zapisałam olej awokado i olej z konopi.
Olej z konopi był świetny, dlatego że on był jakby taki suchy. I ja sobie dawałam zazwyczaj takie dwie pompeczki, to był taki mały olejek, więc nie wiem w zasadzie, ale to nie była jakaś super duża ilość. I po prostu, wiecie, wklepywałam go w twarz na noc i on był właśnie suchy taki w dotyku. Dawał ogromny komfort skórze właśnie, że ona była taka nawilżona, nie bolała aż, wiecie, z tej suchości. I też polecam Wam właśnie w tamtym okresie szczególnie robić demakijaż olejami. Jeżeli chodzi o emulsję, ja na początku stosowałam Cetaphil i on starczył mi na bardzo długo, świetnie właśnie pielęgnował moją skórę, był bardzo delikatny. Ja też wtedy zaczęłam wszystko używać do twarzy, co jest do skóry wrażliwej, co było bardzo dla mnie istotne w tamtym momencie, bo ona była bardzo, bardzo podatna na wszelakie podrażnienia. I do dzisiaj stosuję, po Cetaphilu się przerzuciłam na emulsję micelarną z Vianka i bardzo Wam ją polecam, są różne warianty, ja akurat teraz mam nawilżającą i świetnie się sprawdza do demakijażu, właśnie jest ona głównie do cery wrażliwej, fajnie nawilża, nic nie podrażnia i świetnie się sprawdza do demakijażu twarzy, także w tamtym momencie, jeżeli jesteście w trakcie kuracji, ja bym zwróciła szczególnie uwagę na to, co kładziecie na twarz, żeby to było właśnie do skóry wrażliwej, żeby pielęgnować ją dosłownie, jakby to była skóra niemowlęca, bo ona jest bardzo wrażliwa na wszystko, na cokolwiek, co nakładacie, na jakieś warunki nawet atmosferyczne, po prostu ona reaguje natychmiastowo. U mnie też się super sprawdziły krople do oczu, jakieś nawilżające. Ja nie trzymałam się jakoś konkretnie jednych, po prostu miałam wszędzie ze sobą krople nawilżające do oczu, tak samo do nosa, tak jak Wam mówiłam, wszędzie sobie wstrzykiwałam jakieś nawilżacze, gdzie tylko mogłam, bo wszystko mnie bolało i piekło. Przyjmowałam też probiotyki w tamtym czasie. Jeżeli chodzi o kremy, to jest to, co chcę Wam, w sumie co mam ostatnie Wam do powiedzenia i do polecenia, to ja polecam Wam szczególnie jeden, bo on się u mnie sprawdził po prostu kapitalnie. Ja sobie o nim w zasadzie przypomniałam przedwczoraj i muszę go kupić znowu, jestem ciekawa, jakby się teraz sprawdził. Mowa tutaj bowiem o kremie z Cetaphilu, ja gdzieś Wam tutaj wstawię zdjęcie. Cetaphil i on się nazywa Lipoaktywny Krem Nawilżający i on kosztuje około 40 zł, jest w takiej dużej tubce, naprawdę na długo Wam starczy i on kapitalnie nawilżał, ukoił moją cerę. Ja go nakładałam i na dzień, i na noc, po prostu świetnie się sprawdzał. Widziałam też, że w drogeriach internetowych można go złapać za 30 kilka złotych i ja go Wam bardzo, bardzo, bardzo z całego serca polecam. Pamiętam też, że w tamtym czasie stosowałam krem Effeclar H z La Roche-Posay i stosowałam go na dzień. Natomiast mam go tutaj teraz też i teraz go nie lubię, ale pamiętam, że właśnie w trakcie kuracji fajnie właśnie u mnie się sprawdzał, nawilżał bardzo fajnie na dzień i sprawdzał się też pod makijaż. Dobra, więc to by było na tyle. Ten filmik będzie dosyć długi, tak myślę, ale mam nadzieję, że zawarłam wszystko tutaj w pigułce dla tych, którzy są zainteresowani, ciekawi w ogóle tematu. Jeżeli macie nadal jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy albo do wiadomości prywatnych. Ja chętnie na wszystko naprawdę odpowiem. No i tak, to by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!